Do nieba dziś ze Stasiem idziemy, pełni wiary, wspólną drogą chcemy iść.
Dzisiejsza myśl na ten dzień to być człowiekiem, który widzi więcej. W kolejnym dniu naszej adwentowej drogi, drogi do nieba, drogi do Bożego Narodzenia, chcemy popatrzeć na tych, którzy widzieli więcej w otaczającej ich rzeczywistości, którzy nie byli ślepi na obecność Boga. Wielu ludzi, którzy nie dostrzegali tego, co widzieli oni, pukali się w głowę, mówili, zwariowali, to jest nawiedzony człowiek. Tak mówili o świętym Stanisławie Kostce chociażby. Jego nawet koledzy najbliżsi kopali go ponoć, kiedy się modlił, dokuczali mu w nocy Stanisław Kostka, jest to zapisane w jego biografii. Jest wiele ludzi ślepych na obecność Boga. I Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii uzdrawia niewidomych. Dużo gorszą ślepotą od stracenia wzroku jest ślepota ducha, ślepota na obecność Boga. Zawołajmy dzisiaj do Boga słowami tych niewidomych z Ewangelii: ulituj się nad nami, Synu Dawida. Ulituj się i przyznaj dzisiaj, że to Bóg ma najlepszy plan na twoje życie. Panie, Ty wszystko wiesz. Ty masz dobry plan. Wie, wiem, że to, co dzieje się, ma ukryty, głębszy sens. Czasami w, naszym, w naszych modlitwach prosimy Boga o nowe okulary, żebyśmy jakoś tak potrafili się troszeczkę odbić, troszeczkę odbić w tym naszym codzienności, a Bóg nie, nie chce nam dać nowych okularów. Bóg chce dać nam wzrok, przywrócić nam, dać nam nowe oczy. Tak jak dzisiaj dał nowe oczy, można powiedzieć, tym niewidomym. Zapytaj się dzisiaj w swojej modlitwie osobistej, zachęcam do tego, że czy dostrzegam obecność Boga w mojej codzienności, nawet kiedy szukam miejsca na parkingu.
Stanisław Święty patron, przyjaciel wszystkich młodych. Choć nie miał fejsa, insta, followowało go wielu.
Do nieba chciał się dostać, kimś wielkim w życiu zostać. My chcemy być jak on, wciskamy przycisk Holy On. Do nieba dziś ze Stasiem idziemy, pełni wiary, wspólną drogą chcemy iść. Kiedy Górki, także kiedy pod górę, dobry Boże, Ty przez życie prowadź nas. Zdobywać chcemy wiedzę, bo ona jest potrzebna. Ty się uczyłeś pilnie, nie marnowałeś czasu.
Modlitwą zaczynałeś, modlitwą dzień kończyłeś. Kochałeś wszystkich ludzi, bo Bogu uwierzyłeś.
Do nieba dziś ze Stasiem idziemy, pełni wiary, wspólną drogą chcemy iść. Kiedy z górki, także kiedy pod górę, dobry Boże, Ty przez życie prowadź nas. Do nieba dziś ze Stasiem idziemy, pełni wiary, wspólną drogą chcemy iść. Kiedy z górki, także kiedy pod górę, dobry Boże, Ty przez życie prowadź nas.